Chcemy się bić o Polskę, tak? O to, żeby, żeby zwyciężyć, żeby wygrać te wybory i żeby ją zmieniać. Nie ma powrotu do roku dwa tysiące piętnastego. Musi być nowa wizja. Świat przez te pięć lat poszedł do przodu. My nawet tego nie zauważamy, nawet nie, nie wiemy, o czym się dyskutuje w tej chwili na świecie, bo jesteśmy skupieni na tym, na tych, na tym stadzie baranów, którzy po prostu robią, robią wszystko, żeby nas ze sobą skłócić, żeby nas sponiewierać. Natomiast my chcemy, żebyśmy mieli plan, który nadgoni te pięć lat, które straciliśmy jako Polska. Marzę o tym, że Polska będzie wyznaczała kierunki też dla innych krajów, że będzie najlepsza w jakichś obszarach. Chcemy, żeby tak rzeczywiście było, żebyśmy za kilka lat byli wzorem dla, dla innych krajów, które będą, będą nas naśladowały.
Na razie niestety jesteśmy antywzorem, jeżeli chodzi o demokrację niestety i przestrzeganie praw obywateli, zwłaszcza obecnie praw kobiet. Dzięki za to spotkanie. Joanna Mucha była razem z nami. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego.